Nie, dobra, dobra, dobra. No.
Ale czuję.
Kurwa, ładne 30.
Ile?
Jak na ciebie w prawo wędka, jak na ciebie to i tak dużo.
MK wie, co z nim zrobić.
A mam akurat miejsce na niego, to
Na korek zrobić.
No.
Najważniejsze, kurwa, że jest.
Jono.
No nie wiem.
Kurwa, Kuba, no.
Nie wiem.
Mogę przyjeżdżać.
<laughs>
O, a śmiech
Mogę przyjeżdżać.
Dobra, bierz to.
No mówię, kurwa. No bierz go pod ten.
Następny Kuba. Daj sobie podbierz, ja ci wytrzymam.
Podbierz, podbieraj
Co?
No dobra, ja tego nie dotykam, taki śmiech mały.
misiowi.
Wpinamy go w wodzie?
Nie, daj mu. A czemu się nie możesz podobać? Pobieraj.
No właśnie.
Czego, ale mam nóżki jak z waty.
A bo ma za delikatne dłonie, wiesz.
Dawaj, kurwa, następnego jaza.
Ja nawet nie zaczynałem filmu nagrywać, bo mówię, ujebie się na pewno, pójdzie w drzewa.
Weź mu odepnij w wodzie.
Nie, daj mu, pokaż, niech się dotknie chociaż.
A,
Za ten żurek niech pokaże Agnieszce. Chodź.
ja mu odepnę tymi zęgami. Tylko nie poraj tej zaś.
No i chuj, gruba jesień. <laughs>
No nie rób tak.
No co, kurwa? Metr ile? 30?
45.
Może.
No.
No i kurwa co?
<laughs> Da, łowi się, łowi się, łowi się!
Się umie, nie? Się umie, nie? Gruba jesień.
No, gruba jest.
Łowi się pływa.
No.
Dobra, przynajmniej Mareczek kontakt.
<laughs> Mamy go z głowy, możemy się wziąć za łowienie ryb.
Już nie przyjadę.
Kurwa.
No. Pięć.
Można zacząć łowienie teraz.
Coś jest. Bele gówno.